Czekajcie, no jest, fajnie się trzyma, zaklinowałem ją i otwieranie też jest fajne. No, i zobaczcie, z tej strony dojście.
Witamy w nowym vlogu.
Witajcie, dzisiaj jest dzień, kiedy zaczynamy już na poważnie szykować się do Grecji. Jak wiecie, chcemy wyjechać na całą zimę do ciepełka, ominąć całą tutaj szarówkę w Polsce. Więc co, przyszły jakieś paczki, więc pomyśleliśmy, że rozpakujemy je z Nadią i z Anią i będziemy po prostu sprawdzać, co tam jest.
Powiem myszka. Powiem jakie. Lodówka.
Lodówka. Tak, obiecaliśmy wam, że zrobimy unboxing lodówki. Także chodź, Ania, bierz nożyczki i otwieramy. Tutaj jeszcze mamy chyba internet do Grecji kupiłem, także też go rozpakujemy.
Dzień dobry, jestem myszką. Myszka dzisiaj otwiera.
Jeszcze jedną folię mamy, Ania rozcina. Tak wygląda ta lodówka.
Wielka.
No, jest to model Dometic CFF 45. Jaka duża, fajna. Jak widzicie, jest to lodówka i zamrażarka w jednym. Także otwieramy.
Dasz radę?
<laughs> Nie wiem. Dam radę. Ciągnij, Ania, za pudełko. Dobra, mamy. No, zaraz ją podepniemy do prądu. I zobaczymy, jak mrozi. O, zobaczcie, ona jest właśnie taka fajna, bo ma otwieranie z dwóch stron. Czekaj, Ania, to jest przywiązane. Czekajcie, zobaczymy coś w tej paczce.
To możemy te kuleczki nazad.
A kable, czyli jest tak, jakiś kabel, zaraz sprawdzimy. A to? Jakieś uchwyty. Aha, te uchwyty się mocuje z boku. Są rurki, są śrubki, także za chwilę to przykręcimy sobie. Podejrzewam, że to jest tak, że można przykręcić albo nie trzeba.
Nie mam.
Tutaj są miejsca, więc można albo sobie przykręcić te uchwyty, albo można zostawić bez, wtedy mniej miejsca zajmuje. No i co, zobaczymy, jak się otwiera. Z drugiej strony. Pstryk i pstryk, ale fajna. No patrz, Ania, zobacz, z dwóch stron się otwiera. Także jak będzie na środku w samochodzie, to Nadinka będzie mogła sobie otwierać, brać loda, albo Ania. O właśnie, Nadia pyta, czy można razem i się podnosi. Ej, patrzcie, zdjęły to.
Można!
Można. Czyli można całkowicie zdjąć tą pokrywę. Wiecie, co jest fajne, bo jak w Hiszpanii zawsze kupowaliśmy lody, to one są w takich kartonikach pakowane po 6 albo po 8 lodów. I nigdy nie mamy siły zjeść tej całej paczki, a tak to będziemy mieli lodówkę w samochodzie. Jak kupimy sobie taką paczkę lodów, to będziemy sobie je tutaj wsadzać i nam się nie będą roztapiać. Nie, Ania? Będziemy mieli na 2 dni taką paczkę, a nie na raz. Dobra, przeniesiemy sobie ją na ławę, żeby przykręcić te uchwyty.
No, a ja z Anią montujemy kocyk na górze.
Poszedłem po skrzynkę, ale niepotrzebnie, bo teraz zauważyłem, że tu jest imbus do przykręcania, także przykręcimy imbusikiem. Jak widzicie, montaż tych uchwytów jest bardzo łatwy. Wystarczy to włożyć tu, to tutaj, no i teraz to przykręcić.
No jak widzicie, tak to wygląda. Dosyć solidny. Teraz przykręcimy z drugiej strony. No i zobaczcie, tak to wygląda. Także jak naładujecie tutaj 40 kg mięcha, to te uchwyty nawet się przydadzą do przeniesienia. Można to nawet w dwie osoby zrobić. Uda Ci się, Nadia? Znieść to na dół? 3, 4. O, świetnie. Poczekajcie chwilkę z tą lodówką, bo Ania tutaj kombinuje coś. Co tu, Ania, robisz?
Domek!
Domek robi, dobra.
Tylko nakryję. Na cały domek.
I oto Ani domek, proszę Państwa. No i zobaczcie, właśnie to jest fajne w tej lodówce, że jest zasilanie samochodowe, czyli normalna wtyczka samochodowa. I tutaj takie złącze. Ale też można tej lodówki używać w domu, czyli normalne gniazdo na 230V. Teraz znajdziemy, gdzie to się podpina. Tutaj mamy takie dwa złącza. Jak będziemy mieli komunię Nadi, to będziemy tutaj trzymać bigos. Dobra, a zobaczymy to drugie, czy też pasuje. To drugie, moi drodzy, wchodzi w ten sposób. Dobra, no to co? Podłączymy najpierw, gdzie wolicie, do samochodu czy do prądu? Mi się wydaje, że jedziemy na podróż, więc ciekawi mnie, jak to będzie się faktycznie spisywać w samochodzie, więc pójdziemy teraz do auta i zobaczymy, czy mrozi. Albo nie, żeby sobie akumulatora nie wyczerpać w samochodzie, to najpierw zamrozimy tą lodówkę w domu, żeby już była zimna w środku, a potem będziemy mieli podtrzymanie już na akumulatorze. Dobra, ale najpierw przeczytamy instrukcję, bo może jest tutaj jakaś ważna rzecz, żeby jej po prostu nie uszkodził jakoś. Tutaj mamy klasę A+ i zobaczcie, zużywa 84 kW rocznie. No jej głośność 47 dB. Dobra, czytamy instrukcję. Jest Polska? Jest Polska. Przenośna lodówka kompresorowa 263. Dobrze, mam tutaj spis treści, więc przeczytam sobie to i zaraz do Was wrócę. Tu jeszcze przeczytałem, że jak włożymy to do auta, czy tam gdziekolwiek, to powinno być 5 cm odstępu, żeby się lodówka nie przegrzała z każdej strony. Czyli jak widzicie, tu jest kratka wentylacyjna, tutaj, o tutaj już nie ma, ale powinno być 5 cm dookoła wolnej przestrzeni. Wiecie co? Jest za 10 12, o 12 miałem dostarczyć dzieci do babci, także wrócimy do tej lodówki za chwilę. Ja idę zawieźć dzieciaczki właśnie do dziadków.
Tata, a gdzie mój plecak?
No szybko, pakujemy się. Dobra, jestem z powrotem. Powiem wam, czego jeszcze dowiedziałem się z instrukcji, że tu jest wyciągany kosz i można go spokojnie wyciągnąć i wtedy jest łatwe czyszczenie. Zobaczcie. Ojej, urwało mi się. Czyli to też się wyciąga. Tą przegródkę. Widzicie? Urwała mi się, ale to nic. Zaraz tam wsadzimy. Czekajcie, jeszcze raz. Dobra, naprawione. No i zobaczcie, teraz można to pięknie sobie tutaj umyć ściereczką, także lodówka jest łatwa do czyszczenia. Czytamy dalej. Dobra, przeczytałem instrukcję, chodźcie ją podłączymy. To jest łatwe, tylko damy ją sobie tutaj.
Więc tak, włączenie polega na przytrzymaniu 2 sekundy tego kółeczka. No i się zapaliło. Czyli mamy ustawioną temperaturę. I teraz mamy regulację. Tutaj jest przycisk set. O, słyszycie? Kompresor się włączył. Nie no, fajnie, cichutko chodzi. Dobra, set. I tutaj można chyba podnieść sobie temperaturę, a nie, obniżyć. Czyli ona będzie chłodzić teraz na przykład na 3 stopnie. A, rozumiem, czyli tamta temperatura to była chyba temperatura otoczenia. No zobaczymy. W domu mamy 21 stopni. Tak, czyli to jest tyle, ile mamy w pokoju. Czyli mamy tutaj czujnik zewnętrzny, mamy 21 w pokoju na zewnątrz. A jak naciśniemy, to mamy właśnie temperaturę w lodówce. Drugi raz jak się naciśnie, to zmieniamy sobie albo stopnie Celsjusza, albo Fahrenheita. My damy sobie Celsjusza. Trzeci raz jak się naciśnie, to... Czekajcie, wezmę instrukcję. Więc tak, trzecia pozycja to jest regulacja czujnika ochrony akumulatora. Więc klikam. 1, 2, 3 i to jest regulacja czujnika rozładowania akumulatora. High, low. Nie mam pojęcia, więc damy na ND. No i czwarta opcja to ustawienie jasności wyświetlacza. Aha, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. Jasność wyświetlacza. D1, aha, czyli on się tutaj ściemnia. Czyli na 0 jest jasny, na jedynce ciemniej, na dwójce jeszcze ciemniej. Dobra, no to piątej opcji nie ma, już wracamy do jedynki. Także spoko, bardzo proste. I co, poczekamy aż zamrozi. Ale zobaczcie, w pokoju mi spadło do 17 stopni. Także może dlatego, że ten czujnik gdzieś jest tutaj przy tym kompresorze. A nie, poczekajcie, to jest temperatura w środku. Teraz mamy w środku 16 stopni. Czyli ona będzie teraz cały czas spadać aż do 3 stopni, które ustawiliśmy. O, jest 15. Widzicie, jak szybko mrozi? Także spoko. Zobaczymy, ile czasu. No tak z 2 minuty już chodzi, a jest 13:32. Zobaczymy, ile czasu będzie chłodzić do 3 stopni. O, już jest 14. Także poczekamy. O, i widzicie, doszło do 3 stopni. Dioda pokazuje, że kompresor się wyłączył, czyli zapaliła się na pomarańczowo i kompresor przestał też działać i jest cichutko. Także mamy teraz w lodówce 3 stopnie. Chodźcie, weźmiemy to, sprawdzimy. Jeszcze lampka jest, zobaczcie, tutaj świeci lampka, także w nocy o, jest chłodno, naprawdę. Aż nawet tutaj słychać takie skwierczenie.
Także fajnie działa. Najbardziej z tej lampki się cieszę, bo czasem w nocy trzeba coś wyciągnąć. No, bo u nas w przyczepie nie było <laughs> światła w lodówce, więc fajne to jest. Dobra, mamy nawet <clears throat> 2 stopnie w lodówce. I teraz co? Powinna się włączyć, jeżeli wzrośnie do 4. Także poczekam i zobaczymy, czy się zapali zielona dioda i kompresor ponownie uruchomi. No, ale żeby to mogło się stać, muszę ją otworzyć i nagrzać w środku. Także teraz ciepło wchodzi do środka, albo zimno wychodzi na zewnątrz. W ogóle w instrukcji było napisane, żeby wyjąć tą kratkę, to trzeba całkowicie ściągnąć tą pokrywę, żeby nie porysować właśnie sobie tych tutaj elementów i ścianek. Także pamiętajcie o tym. Wyciągamy przy zdjętej osłonie. Powiem Wam, że ściany są tak zimne, że jak dotykam, to aż czuję taki lekki ból. Tak jakbyście trzymali jakiś, o, rurkę w autobusie zimą. Nie? Jedziecie autobusem i trzymacie się za rurkę, to jest ten sam ból. Dobra, może po prostu zmniejszę temperaturę do 1. I teraz kompresorek powinien się włączyć. Poczekamy. O, słyszycie? I dioda się zmieniła na zieloną. Także wszystko zależy od temperatury. Jak temperatura właśnie wzrośnie w lodówce, to kompresor się włącza i ponownie chłodzi. Dobra, wiemy już jak działa, także przeniosę ją teraz do samochodu i zobaczymy, jak ona tam pasuje. No i podłączę do 12V. Zatem wyłączam, przytrzymując 2 sekundy. Odłączam kabel. Dobra, podjechałem autem. Z góry przepraszam za ten hałas. Testujemy jeszcze pralkę, czy dobrze pierze. Gdzie by ją tutaj zamontować? Ja myślałem, żeby tutaj ją dać. Odsuwamy. Jak? Co myślicie? Jakbyśmy to dosunęli. Podłączę teraz kabel. Dobra, wiecie gdzie mam najbliższe wolne gniazdo? W tym miejscu. To by się działo tutaj. Tylko żeby mi tutaj Ania nie stanęła na tym, bo Ania właśnie siedzi na tym fotelu. Ale zobaczymy w ogóle, czy starczy kabel. No jest długi, ale przez połowę samochodu musi przejść. No, może być problem. Czekajcie, bo to i tak musi być odwrócone. Czyli najlepiej jakby wtyczki były z tamtej strony. I chodźcie, podłączymy to tam.
No i co mamy? Tak by tutaj stała. Jak przekręcę kluczykiem, to powinna się zapalić automatycznie. Dobra, przekręcamy. No i co? Trzeba ją włączyć. Ale nie świeci się na zielono i temperatura jest 9 stopni w środku. Więc odpalę i zobaczymy, czy kompresor zacznie chodzić. No, poczekałem 30 sekund i zapaliła się dioda na zielono, czyli mrozi. Teraz zobaczymy, jak spada temperatura, bo mam ustawione na 1, czyli do 1 stopnia powinna tutaj schłodzić. Jest godzina 14:25. Zaczynamy test. No i super, mamy, proszę Państwa, zobaczcie, schłodziła do 1 stopnia, kompresor się wyłączył. No i mamy godzinę, już Wam mówię, 14:33, czyli w 8 minut schłodziła z 9 stopni do 1. Także całkiem niezły czas. Dobra, gasimy silnik. Trzęsła na tym ujęciu nie, to dlatego, że właśnie auto wibrowało. Ale jest jeszcze jedna sprawa, w instrukcji było napisane, żeby uważać na ten kabel, żeby go nie przyczasnąć siedzeniem. Jakbyśmy tutaj przesuwali te fotele, to żeby nie przyczasnąć, bo będzie zwarcie. Także najlepiej, nie wiem, czy ja będę to tutaj wpinał, czy po prostu będziemy to chyba wpinać z przodu, w tym miejscu, na czas podróży. No i chyba to będzie bezpieczniejsze rozwiązanie. Dobra, no i ostatecznie muszę ustawić ją tak, żeby było dobrze. A może tak ją ustawić? Może tak? Nie, bo tutaj zatkam kratkę. Chyba że odwrotnie, bo tutaj nie ma kratek. Coś takiego. Jakby się otwierało. I z drugiej strony też, podczas podróży. Tylko tutaj jak dam tak, no to Szymuś już tutaj nie ma miejsca na nogi. Ale on i tak nie musi mieć, bo zawsze ma je w powietrzu. No zobaczymy. Czekajcie, no jest, fajnie się trzyma. Zaklinowałem ją. I otwieranie też jest fajne. No, i zobaczcie. Z tej strony dojście. Także no zapowiada się fajnie. Dobra, będziemy to jeszcze testować, ale taki układ mi się chyba najbardziej podoba. Zobaczymy, jak tam z Szymusiem. Ewentualnie zmienimy ją po prostu w poprzek. Słuchajcie, chyba tak lepiej. Przestawiłem tą lodówkę, ponieważ zobaczcie, tutaj Kasia czasami idzie do dzieci do tyłu poczytać im książkę. Szymek będzie miał miejsce na nogi, Kasia będzie mogła sobie usiąść i nogi tutaj też mieć. Tutaj dziewczynki akurat nic nie przeszkadza. A otwieranie tej lodówki byłoby też wygodne, bo zobaczcie, tutaj podnosicie i idealnie się otwiera, nawet bardziej niż wtedy, jak była tak wzdłuż. Także spoko. Chyba tak zostanie. Ewentualnie odkręcę tą rączkę i zabierzemy ją oczywiście na podróż, jakbyśmy chcieli przenosić coś ciężkiego, ale po prostu odkręcić to i już będzie fajne przejście. Nic nie będzie przeszkadzać. Także jest spoko, lodóweczka się dopasowała.
Pewnie będziecie w komentarzach pytać, ile taka lodóweczka kosztuje, więc już Wam mówię. Ona kosztuje 3378 zł. Link do tej oferty zostawię Wam w opisie, a teraz przejdziemy do kolejnej paczki. To jest prawdopodobnie internet do Grecji. Także zobaczymy, jak to wygląda. Za ten internet, no znaczy nie wiem, czy to jest internet, poczekajcie. Ale jeżeli to będzie internet, to za niego zapłaciłem 265 zł na miesiąc i trzeba będzie sobie doładowywać za 250 zł co miesiąc 20 gigabajtów. Tak, to jest internet, moi drodzy. Kupiłem go na Allegro. Słuchajcie, znalazłem ofertę na Allegro. Jest firma, która sprzedaje internet na całą Unię Europejską. Nazywa się simglob. No i co? Tu powinna być karta. Karta SIM. Zaraz ją znajdziemy, ale tutaj jeszcze mamy modem. Też zamówiłem modem. Nie wiem, czy go widać. Poczekajcie. Huawei. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta. Mobile Wi-Fi 3S. Także taki modem. Uruchomimy to teraz. Dobra, po kolei. Tutaj co mamy? To jest wizytówka, czyli tutaj muszę się skontaktować z obsługą klienta, jeżeli będę chciał dokupić gigabajty. Ja to zrobiłem przez stronę internetową, także wszystko automatycznie tam można też doładowywać przez stronę. Instrukcja obsługi. Zrób zakup, poleć simglob, odbierz 15 punktów. To jakiś program partnerski. Tu jest instrukcja. Skonfiguruj kartę przed wyjazdem. Sprawdź ustawienia i działanie karty. W razie problemu skontaktuj się z BOK. Aby sprawdzić stan konta, zadzwoń na numer 2345 z karty firmy simglob. Aha, czyli trzeba tą kartę wsadzić do telefonu, zadzwonić na ten numer i sprawdzimy stan konta. Tu są jakieś hasła. Dobra, to tego Wam nie mogę pokazać. A gdzie jest karta? Chyba że już tutaj wsadzili do modemu. Czekajcie, włączymy go. I zobaczymy, czy jest internet. Może już ta karta jest wsadzona tutaj przez firmę. O, tutaj jest napisane. Dziękujemy, że jesteś. Jeśli wykorzystałeś cały pakiet, czy chodzi o gigabajty, skontaktuj się z naszym biurem obsługi klienta w celu sprawdzenia możliwości doładowania karty SIM o kolejne gigabajty. Czyli tak jak Wam mówiłem, trzeba po prostu będzie co 20 gigabajtów wejść na stronę, sobie dokupić albo właśnie telefonicznie. No i super. A, zobaczcie, tutaj jest chyba takie miejsce na kartę. Już ktoś ją wyjął, także jest pewnie w modemie. Powiem Wam, że ten internet kosztuje 265 zł. No tak naprawdę 250, tylko 15 zł kurier. I możecie kupić całą kartę. Samą kartę i włożyć ją do telefonu i mieć ten internet. Albo jak macie taki modem, to do modemu. No ja nie miałem modemu, więc sobie zamówiłem z modemem. I co? Otworzymy go teraz. Sprawdzimy, czy jest karta. Jest bateria. O, i jest karta, zobaczcie. Czyli już tutaj ktoś z firmy simglob wsadził i ja tego nie muszę robić, także świetnie. No i co? Zobaczymy, czy działa w Polsce. Akurat sobie robię archiwizację plików, więc zobaczymy, czy znajdzie sieć. No, mamy tą sieć tutaj, Huawei, także z tą się rozłączę, z tą moją, a połączymy się z Huawei 25A6. Hasło trzeba wpisać. 3 literki. Nie. Dobra, wyczytałem w instrukcji, że hasło jest pod klapką. Tutaj jest hasło do sieci. Także przepisuję.
Dobra, no i co? Logujemy się. I jak widzicie połączono, także internet działa. Zobaczymy, czy są YouTuby. Są YouTuby, proszę Państwa, także cieszę się bardzo. Mamy internet do Grecji. No ładuję wszystko. Może nie jest to takie, jak mam tutaj na światłowodzie, ale mam nadzieję, że mi wystarczy, żeby załadować Wam vlogi. Aha, wiem czemu chodzi tak wolno ten internet, bo dopiero internet aktywuje się za kilka dni, tam się wybiera datę, od kiedy do kiedy ma działać ten internet, dlatego on jest jeszcze nieaktywny. Także będziemy testować w Grecji. Także co, dziękuję Wam bardzo za ten odcinek, już jest chyba bardzo długi, także będę kończył. Trzymajcie się i reszta przygotowań do Norwegii w kolejnych vlogach. Cześć!